Polly, only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly, only Polly. Best day ever. Polly, only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Jej! Nie wiedziałam, że Polly przygotuje piknik.
Co dzisiaj jemy? Hot dogi, kolby kukurydzy i pyszne lody.
Och, czy to wszystko nie brzmi nadzwyczajnie?
No dalej, spróbujcie.
Jestem pod wrażeniem.
Jaki jest twój sekret?
Podgrzewam je tuż nad wybuchającym wulkanem.
Oto kolejna dziwna historyjka Polly.
Ta, jasne. No serio, to prawda. Ten smak pochodzi z nadlawy tuż przed erupcją wulkanu. Potrzebuję do tego tylko odpornej na ogień paralotni, specjalnego widelca, wyczucia czasu i tada! Powstają najlepsze na świecie hot dogi.
Proszę cię! Popieram jej niedowierzanie, ale podajcie mi teraz kukurydzę.
Mglistą kukurydzę? Ona rośnie na samym czubku najwyższej góry. Nasiona są siane przez orły i podlewane przez mglistą...
Och, Polly, nie ściemniaj, nie ma czegoś takiego.
Nie, to absolutna prawda!
To naprawdę jest nadzwyczajna historia.
To prawda. Najlepsza jest historia o lodach. Nazywam ją Zapnij pasy bezpieczeństwa i wiruj! Mieszam je w samolocie z otwartymi oknami.
Daj spokój.
Polly, chcemy usłyszeć prawdę, a nie kolejną historyjkę.
Pewne, No dobrze, kupiłam je w sklepie.
Pewne! To jest bardziej podoba.
To się podoba.
Co chcesz zrobić z resztą tego wiru bezpieczeństwa?
Przyjaciele nie zjedzą wszystkiego. Trzeba je przechowywać w zimnym miejscu. Jak daleko jest na biegun północny?